Hej, siemano ludziska, z tej strony Ogolony Biały Wilk, jej, tak jak chcieliście. Dzisiaj gramy w Rocket League, ze mną jest MAIROS.
Siemanko wszystkim.
Lecimy na szybko, dwójeczki.
I wbijcie do mnie na kanał, ja jadę.
Pojedź.
Taka mała reklamka.
<laughs>
Mam nadzieję, że się nie wkurzasz.
Nie, skądże?
Super. Z tego, co jak oglądałem u ciebie materiał, to grasz na padzie, nie?
Nie.
Nie grasz? No tak grałeś, a tak wyglądałeś, jakbyś grał na padzie, powiem ci szczerze.
Nie. Drama. Panie? Ja w Raymana gram na padzie, ty, mordo.
Wiem, oglądam.
Wiem, oglądam.
<laughs> Nie no, oglądałem, no.
<laughs> Wystawka jakaś?
Próbuję, a nic nie obiecuję.
No i ciul, trochę nie wyszła ta wystawa.
O. Tak, troszkę.
Chociaż ja tobie wystawię. O Jezu, nie trafiłem w busta. Ej, halo, ta piłka miała być ten... Po ich stronie.
No jest.
Oni umieją latać, to jest właśnie najgorsze.
No, rozwalają mnie, dobra.
Później. Ładna próba strzelenia bramki, lecz niestety niekorzystna.
Tak. Stawka!
No nie wierzę! A się ludziska, jeżeli uważacie, że zacząłem lepiej grać, to trochę jest w tym racji z tegoż oto powodu, że sobie trochę ćwiczyłem.
Kurczę.
O Jezu, nie. Ale przyps. A ja busta nie mam jak coś, więc tam trzymaj jeszcze chwilę.
Jasne.
Ty to wybiłeś czy ja?
Ja. Miałem wybicie.
Kuźde, bo już...
Ty, samobój! O, prawie.
Nie. Wybronili.
O!
Kuźde.
O, no prawie.
No prawie, prawie.
No, ale...
Chyba cię odepchnąłem sobie.
White, ja fan. <laughs> Ja fan. <laughs> Proszę nie zdarzać się. No ty flaszami jeszcze.
Ty jesteś moim fanem? No, co jest? Halo?
Nie, ja fan. Fan, nie pan, halo.
A.
<laughs> Dobra, wypchnąłem go tu.
No,
Dawaj.
no nie. Ja czasami nie wiem, co ja chcę zrobić i to trochę chujowo wychodzi, nie?
Tak, czekaj. Ja tu spokojnie mam plan.
To mogłeś akurat wtedy zostawić, nie? Bo może jakoś by tam wpadło. Co to kurwa było?
White, nie tak. <clears throat>
Ładnie.
O, dobra, teraz lecę.
Leć. No to żeś poleciał.
Poleciałem. A i owszem.
No to trochę żeś poleciał.
No nie, nice. <laughs> Nie, nice.
Spokojnie, ja jestem.
No, co mnie pchasz, typie?
No nie lubię takich gagatków, co spychają.
Bo to sensu trochę nie ma.
No to prawda. Nice.
No, trochę się tam nauczyłem.
No, ty gnojku, boosta mi wziął. O! O, no prawie.
Prawie.
Nie mam boosta.
Wal, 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 wal. A, dobra, nie masz boosta.
Jestem daleko, ale boosta nie mam. Jak ja nie mam boosta, to nawet nie podjeżdżam pod piłkę.
O nie, dobra.
O nie! Jak mnie wyrolował.
No to trudno się mówi, nie? Nie zawsze się wygrywa.
Tak.
Ale ładnie to zarobił, ładnie.
Pierdzielony.
Lecimy dzisiaj tylko takie dwa szybkie meczyki. Powodu takiego, że jeszcze trochę miałem świętowania swojej osiemnastki i...
<laughs>
No, kiedy chciałem coś spróbować ładnego, to mi zabrałeś piłę, kurwa.
No przepraszam cię, ja nie...
Nie, nie obronię tego, nie?
No myślałem właśnie, że bronisz, dlatego po to nie leciałem nawet.
No dobra, to trudno się mówi.
A bo tu byłeś.
No ja tu byłem i zawracałem, robiłem zawrot.
No. Ja byłem właśnie tam na boku, bo myślałem, że... No dobra. Kurde, no.
No co?
Masz jeszcze, masz jeszcze.
Nie mam już. No co?
Jezu, czy te panowie są takie typowe no miss?
Czy oni muszą tak napier... Co jest? Zmisowałem to właśnie. A niepotrzebnie to dotykałeś. Bo by nie było. Ja nigdy nie wiem, gdzie się dobrze ustawić, żeby to by miało sens. Zwłaszcza na takich graczy, nie?
Tak. Jezu.
Ładnie.
Ale dryblerzy tutaj masakra tymi flaszami.
Niech myślą, że niby moja piła, mam zróżnicowane opóźnienie, zajebiście.
Też mam spokojnie, to jest akurat codzienny problem w Rockecie, że to zróżnicowane opóźnienie jest.
O nie. To było dobre nawet. Brama, brama, brama.
Oż kurczę.
9 sekund, dobra. Na pewno jeszcze damy radę. Wygramy.
Tak, na pewno.
100%.
Się pobudząc, myślałem, że to wybiłeś. Nie, pierdzielę.
No ja też byłem takiego zdania, że to...
No ale ciężki meczek na start.
No, niestety, no ale...
Boże, 112 wyniku. No i pa, samobój kuźwa będzie zaraz <laughs> nawet. Tak z innej beczki mówiąc.
Nie.
No i to teraz będę trzymać na ziemi, no.
Tak. No, to prawda.
Trudno, pierwsza gra niestety nieudana.
No, rewanż, a chcą rewanż, gramy z nimi rewanż?
Nie, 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 nie.
Nie, właśnie ja też nie chcę rewanżu z nimi, z nim przegramy.
No to nie ma sensu.
Tak, to prawda.
Okej, już widzimy się w kolejnym meczyku.
Fuh.
Ja jadę. I lecimy.
Mhm.
Może z tymi damy radę. Chociaż trochę.
Oby. Z tego co słyszałem, to ty musisz mieć 3 bramki, jak oglądałem. Oż kurczę, ale dałem się.
Nie, dzisiaj nie muszę. Dzisiaj jest bezchallenge'owe.
Gościu nie trafił na pustaka.
A ja nie mam busa, czekaj, jadę po busa szybko. Okej, jestem.
No. Kurde, jak oni grają mądrze. Masz?
O Jezu, nie, nie trafiłem w to. A chciałem tak ładnie. No, i teraz szkoda, że mnie tam nie było, nie?
No właśnie, no nie, musimy ustalić, kto jest na dośrodkowania, kto na... Co dzisiaj nie idzie, no naprawdę. Coś dzisiaj nie wychodzi.
Ale wiesz, jaki ja miałem plan, nie? Bo ja to mógłbym jeszcze wybić.
No miałem... No właśnie ja też to wybijałem, to dotknąłem, tylko że nie na bardziej na bok.
Strzelaj.
Kurde. Ja wiem.
Nie umiesz strzelać prosto w bramę?
Umiem, tylko nie zauważyłem, że on pojechał po pusta.
O. Kurwa, <laughs> naprawdę.
Gramy na jakieś...
Tego nie było, nie? Jak coś.
Kurde.
<laughs>
Nie, Wolf!
Zjebałem.
Coś ty zrobił?
Chciałem <laughs> zobaczysz. Chciałem do tyłu, nie?
O ja pierdzielę, o nie, o nie.
A chciałem do tyłu, tato, przepraszam.
No dobra, no. Poczka.
Dwa mecze tylko przegramy. Trudno się mówi. Gol. No cs.
No kurde, słupek!
<laughs>
<laughs> Co my robimy?
Wygłupiamy się chyba.
<laughs> My trolujemy raz. Skitu. Mi od wczoraj już nie szło granie w to.
Kurde, nie mam boosta.
No kurwa, nie trafiłem w piłę nawet.
Co oni tak grają, kurde, tak dziwnie, dobra. No, white! Mam boosta!
No ty masz boosta, a ja chciałem gol. No i chuj.
No i Holender, no.
Możesz tutaj mówić, co ci się podoba, mordo.
Nie będę, bo ja mam kanał Family Friendly.
Ale...
A możliwe, że ktoś ogląda to ode mnie.
Czemu ja zrobiłem tam wywrotkę do tyłu? Teraz się zjarzyłem, nie?
Nie mam pojęcia. Ja pierdzielę, co ja... Znowu nie zauważyłem, on jedzie do tyłu. No, taki typowy, widzę, że gracz na padzie, bo... Ta bez kitu, no. O, o, o.
Jedź. Gol? Gol.
Tak.
Ładnie. No to ja sobie podlecę tam.
Przynajmniej jeden.
<laughs> Ty, zawadziłem tam jeszcze.
U mnie wygląda to lepiej, bo mam Baker's Moda, więc mam jakby swoje autko ze swoim customem jakimś.
Ej, ale patrz tam. Ja tam jeszcze zawadziłem, nie? A, nie ma jak zobaczyć.
Mhm.
Dobra, ciu.
<laughs> Próbowały... Jedź, ja bronię. Próbowałeś mi to ukraść?
O Jezu. No tak jakby. Nie, ja tam po prostu powiedziałem, że sobie lecę, nie?
A, okej.
No i gol, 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 gol. No i chu.
Nie, słupek.
I. No kuźde, nie mam boosta jak coś.
Kurczę.
Zawalił mi dwa boosty, no. <laughs> Czemu na mnie jedziesz?
Co? Jakim cudem on to zrobił?
Jakim cudem zabrałeś mi boosta znowu?
O Boże. Myślałem, że trafiłem. Nie. Dobra, wybita.
Dzięki.
Eny, co ja robię? Pomocy.
O Jezu, nie! Podleciałem za wysoko, ale dobrze.
Co? Fajnie.
Fajnie to nie jest.
No to nie było fajne odbicie. To jest do cholery, co on jest taki szybki?
Mordo?
Masz, daj swoje.
No kur... Wywalił ją.
Nie, brzeczka, fuck.
Poprzeczka zawsze najgorsza, nie?
Tak. Zwłaszcza jak taki Arial wskoczysz, już taki jesteś wkurzony, no.
A to już spinę złapałem.
No boosta nie mam, o Boże. Ale boost szybko. Dobra, tam na bok. Tam nic nie grozi.
Jak nic nie grozi? Kłamiesz.
A co ma? Jak gościa nie było, to co miało grozić?
No tak.
Jak nie mam pomysłu, to rzucam na bok i jadę po boosta. Taka moja. Jak nas gościu robi? Ja pierdzielę.
Chyba ale gościu do bramki naszej, a ja się przewrócę.
Dobra, gol.
No tego nie ma.
Dawaj, 20 sekund, damy radę z nim.
<laughs> Ej, mordo, odwróć. A, po co ja to pomijałem? Chciałem, żebyś powrócił.
Nie zdążyłem. Obejrzę u ciebie.
Jak ja pecha, żem złapał obecnie.
No.
Panie?
Nie mam boosta.
No, ała!
Boost, dawaj, Wolf! Dobra, połóżmy to.
No i chuj.
No, dobra gierka była teraz.
No dobra, dobra.
Co, trzecią lecimy jeszcze? Taką szybciutko?
Lecimy jeszcze trzecią. Co ja będę ludziskom <laughs> zabraniał? Żeby oglądać.
Tak, to prawda.
Mogę zobaczyć, jakie błędy się robi i tak dalej.
<laughs> Nie mam.
Wróciliśmy, lecimy, będzie dobrze.
Czymy. Trzecia gierka.
Trzecia giera, może będzie wygrana. Jak nie, to ulepię bałwana.
Oby. We wiosnę lepiej bałwana.
No nie, znowu to samo robią, nie. Nie lubię takich ludzi.
Też nie lubię. Bo bez kiedy ty byłeś diament, no tak nie pamiętam, bo ja nie widziałem, żeby tak platyna grała. Ty. Kogo my gramy?
Ochu.
<laughs> Co jest cholera?
Ała. Co jest, Co ja odwalam tym samochodem? Halo! Ten samochód mnie kuźde nie lubi. No.
To nim nie graj. Jak nie lubię.
Próba kolejna była, no ale nie pykła.
Ty grasz tym. To jest Guardian, nie?
Nie wiem.
Kurna mać.
O nie, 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 nie.
Nie. No to ty tym bardziej zrobiłeś.
O.
Zabrałeś mi boosta. Ty złodzieju.
Przepraszam.
No los, los. Co jest cholera?
Czemu oni wywalają też we swoją stronę bramy?
Jak oni grają? Nie mam pojęcia. Oni teraz to wybiją. <laughs> Wiedziałem. <laughs> Dlatego już tam nie leciałem wręcz nawet. Trzeba by czekać na nich. To oni... Dobra, do ściany. Oni będą chcieli aerialami chyba grać, wiesz?
No co za śmietnik.
Tak.
I teraz jak ja bym tam był, nie? Areal. Znaczy nie Areal.
O! A broni to. A dobra próba.
No mamy hakerów, a nie przeciwników.
Nie no.
Przecież ja wiem, spokojnie.
Co to jest za cholery? Na kogo my gramy?
Na ludzi.
To wiem.
<laughs> Którzy...
Którzy są smurfami.
Nie! Biegnij, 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 kuźne, ja już w CS-ie.
Biegnę spokojnie.
Mi już w głowie tylko Valorant i CS, nie? Biegnij.
Tak, wiem. <laughs> Maraton, no tylko chyba trzeciego odcinka nie oglądałem, ale nadrobię. Nadrobię, spokojnie.
A czwarty oglądałeś.
Czwarty oglądałem, bo byłem Znaczy nie, znaczy oglądałem, bo wiesz, dlaczego trzeciego nie oglądałem?
<laughs> No to jest właśnie beka, nie?
Bo Patryk Hola dostałem tego spoilera, że przegraliście, więc nie chciałem <laughs> was martwić.
No. A to w czwartym przegrze. A nie, w trzecim, Boże.
Nie, w trzecim przegraliście.
No. Ja nawet obrotu zarobić nie mogłem. No, zarobiłem sobie obrót. Na plecy.
Dawaj ci wystawiam. Kurczę.
No nie pika, no. Pika, Pikachu, kuźwa.
No nie pyka. Szkół, fuck. O nie, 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 nie.
RMF, F, M. <laughs> Kurwa.
Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam.
Chociaż?
Dawaj teraz!
<laughs> Kurwa, żem spadł.
To jest gol!
<laughs> Bo wiesz, ja ich zmyliłem. Moja taktyka właśnie polega na tym, że ja ich mylę.
A ty masz ich mylić, tak? Dobrze. To okej.
No, ale zobacz, zobacz to.
Ja?
I patrz, jak ja ich zmyliłem.
Co zrobiłeś?
<laughs> Kuźwa, ja sobie tam latałem.
<laughs> Obaj polecieli pod piłkę.
No.
Dobra, jedź.
No, serio? Czemu to nie pojechało tam, gdzie chciałem? Pojechało, kuźwa.
Boże, totalnie mnie zmylili. No dobra, wiedziałem, że oni będą grali tak na arii, ale... Chciałem podlecieć. Miałem taką ochotę, by tam podlecieć, ale coś czułem, że nie, że już...
Wywaliłem typa jeszcze do góry. <laughs>
Jak on to... Takim małym uderzeniem tak podbił to? Nie, dobra. Nie, my z nimi nie wygramy. Ja pierdzielę! Patrz, co oni robią.
Why you smurf? <laughs> Czy on coś w ogóle gada?
Nie wiem. Ta komunikacja w Rocket League jest na tyle słaba, że ani razu jeszcze nie słyszałem dźwięku gościa nigdy, nie? Nawet twojego nie usłyszałem teraz. Kurde. Jeszcze usłyszałem ale w Discordzie, a nie tutaj.
No nie, nie pykło.
Nie no.
Chciałem mu boosta zabrać.
Oni muszą się pomylić, jak oni się pomylą, wtedy będzie można strzelić, a tak to poza tym to... O, no właśnie, <laughs> nawet... No, dawaj Wolf.
No, nie pykło. <laughs> I ci boosta zabrać.
Masz to. No, prawie.
Prawie, prawie. Jeszcze mam to zróżnicowane opóźnienie trochę. Ładnie.
Nice, aż to chyba zszotuję ten strzał. Bo był ładny.
<laughs> To ja powtórki nie pomijam. Co to jest sobie u mnie pewnie.
No, ładny był, ładny. Tak, żartowałem. Daj to na początek odcinka.
Nie, sorry.
<laughs> Nie, żartowałem. O, dawaj Wolf! No, mogłeś jechać.
No a nie mam boosta, nie? A bez boosta to ja zanim tam dojadę, to oni już by mogli tam pić.
Dobra, wypchnąłem go, on nie da rady tego. Wal, wal, wal.
No pff, walnąłem w niego. <laughs> Ja pier...
Dawaj Wolf, no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Chciałem, nie pykło.
Dobra, luzik, spokojnie, spokojnie.
Jak zawsze. Tutaj po policję.
Dobra, teraz by nie stracić tych ostatnich 10, tych 5 sekundach, bo będę zły.
No, <laughs> jak ja się będę tłukł.
O, dobra. No i to będzie.
To nie...
Nie doskocz, nie udało się.
Jedź. Zapiełdale trzeba. Gol! Ładnie. Pierwszy mecz wygraliśmy.
O, jej, udało się.
Jej!
Ale to było ładne. Też.
No. Nie ma rewanżu.
I MVP. Nie ma rewanżu, koniec odcinka.
Więc ludziska, dziękuję wam serdecznie za odcineczek. Ze mną był MAIROS, był zajebiście. To nie?
<laughs> Było zarąbiście, dziękuję bardzo za zaproszenie do gierki.
No dokładnie, więc...
I wbijajcie na mój kanał. I tylko tyle.
Daj dopowiedzieć, mordo. A teraz tak naprawdę, jeżeli wam się odcinek podobał, łapa w górę, subik na kanale oraz walicie w dzwona oraz właśnie wpadnijcie do Mairosa na kanał, link będziecie mieli w opisie.
To mówię.
A tymczasem trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Siemanko.